Wybitna loteria i wybitny ja, a Fiat pięćset może być twój. Kup oranżadę Helena i zarejestruj paragon na wybitna loteria kropka p l i codziennie wygrywaj super nagrody.
Moje ciało szybko się porusza, ale myśli jeszcze szybciej. Czy dam radę? Mam okres. Skup się. Skurcze, przeciekanie. Myślę o tym cały czas. Po prostu biegnij.
Okres wcale nie musi eliminować cię z gry. Wypróbuj nowe Always Platinum i zyskaj do stu procent ochrony przed przeciekaniem. Szybsze wchłanianie, uczucie suchości i większy komfort. Teraz możesz się skupić i wrócić do gry. To nowy okres. Always.
Prowadzisz firmę? No to pewnie masz na biurku pełno faktur. Tak jak ja. Dzięki Fakturatce zamienisz wystawione faktury na gotówkę, a, a te do zapłaty rozłożysz na raty. A jak masz inne firmowe wydatki, to bierzesz gotówkę. Pieniądze na koncie masz nawet w pięć minut. Wejdź na w w w kropka fakturatka kropka p l. No i masz pieniądze.
Tato!
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Tato, doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do dwóch razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy.
I to jest nowa wydajność.
Wydajniejsze mycie z Fairy.
Ubrania od serca. Pomóż dzieciom w potrzebie, kupując produkty Vizir i Fairy.
Przedłuż oszczędzanie i zyskaj więcej. Teraz zamienisz swoje obligacje na nowe po znacznie niższej cenie. Obligacje skarbowe. Zaplanuj swoją bezpieczną przyszłość. Sprawdź termin wykupu swoich obligacji i dowiedz się więcej o promocyjnych warunkach w punktach sprzedaży w P K O Banku Polskim.
Jak coś się zaczyna, to Allegro. Jak wszystko ma pasować, to Allegro. A jak wstaje dzień, to też Allegro. Jesteśmy gotowi na wszystko, co przynosi życie i mamy to, czego możesz potrzebować. Jak tak, to Allegro.
Problemy z plecami, drętwienie i nadwrażliwość kończyn. Stan obwodowego układu nerwowego może być przyczyną. Mielogard z nukleotydami, cytydyną i urydyną oraz witaminami B jeden i B trzy dla wsparcia funkcjonowania układu nerwowego. Mielogard. Jedna kapsułka dziennie.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę. O sobie tylko tyle.
Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Sponsorem programu jest firma Reuter, producent pastylek Kolagen Cito. Kolagen na kości, stawy, cerę. Sponsorem programu była firma Reuter, producent pastylek Kolagen Cito. Kolagen na kości, stawy, cerę.
O znaczeniu wyborów do Parlamentu Europejskiego nikogo nie trzeba przekonywać. Ostatnich dwadzieścia lat pokazało, czym dla Polski jest członkostwo w Unii Europejskiej.
Nie ma dziś Polski bez Unii i nie ma Unii bez Polski. dziewiątego czerwca wspólnie zdecydujemy, kto i jak zadba o nasze interesy w Europie.
Wieczór wyborczy poprowadzą Jarosław Kulczycki, Monika Sawka i Piotr Jędrzejek od dwudziestej w T V P Info, a od dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V P jeden.
Misja! Włoska kolacja. Wow! Zestaw makaron Lubella i pomidory Łowicz tylko dziewięć złotych. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Średnio cztery lata życia spędzamy w samochodzie. Zapewnij w nim czyste powietrze, by zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Wymień filtr kabinowy na antyalergiczny i redukujący smog Bosch Filter Plus. Bosch. Technologia bliżej nas.
Wiemy, kim jesteś, James. Pora skończyć tę zabawę. Skąd wiedzieliście? Żaden człowiek nie prasuje dżinsów w kant. James. To ludzka rzecz nie lubić prasowania. Dlatego jest nowy Purox z formułą ułatwiającą prasowanie.
Przyjemność mi chodź po głowie.
Przyjemność płynąca z wyjątkowego smaku nowego serka wiejskiego Almette. Innego niż wszystkie. Nowy serek wiejski Almette. Gdy przyjemność chodzi ci po głowie.
Nie możesz doczekać się letniego wypoczynku?
Bądź jak leniwiec. Wypoczywaj już dziś. Teraz w salonach Pan Materac materace Hilding tańsze nawet o trzydzieści procent. Odwiedź nas w salonach w całym kraju lub na w w w kropka pan materac kropka p l.
W Maxi Zoo poczujecie radość z oszczędzania. Teraz cztery saszetki osiemdziesiąt pięć gramów mokrej karmy dla kota Whiskas za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie trzech sztuk. Ponieważ wasze szczęście to nasza radość. Maxi Zoo.
Gdy dajesz z siebie wszystko, sukces smakuje najlepiej. Oshee. Proteins for great.
Szefowe kuchni mają swoje sposoby. Wystarczy dodać gęstą, kwaśną śmietanę. Łaciata. Śmietana na sto procent. Procentuje pysznościami.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
Mm, to Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem.
Meglio. Doskonały połysk.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny. Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max z wyższą dawką symetykonu, który skutecznie rozwija pęcherzyki gazu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
Mocny start w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy tuszka polskiego kurczaka z lady tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a arbuz bezpestkowy kilogram jedynie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Mamo! Mamo! Nie ma dramy, Acze mamy.
Do kolorów?
Acze Colors nie tylko usuwa plamy, nawet w dwudziestu stopniach Celsjusza dba także o higienę i świeży zapach ubrań. Acze Colors. Bezpieczny sposób mamy na kolorowe plamy.
Skorzystaj z przesyłki O L X z pakietem ochronnym. Kupuj to, co lubisz i jak lubisz.
Kiedy żyjesz w ciągłym biegu, dobrze mieć pewność, że możesz się bezpiecznie zatrzymać. Wybierz klocki i tarcze hamulcowe Bosch. Dla nas liczy się Twoje bezpieczeństwo.
Eee, lajkują. Podoba mi się.
Nie no, jak lajkują, to bierzemy.
Lamel za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem.
Farba kolorowa siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem.
Gres siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem.
Znajdź, czego szukasz w gazetce, sklepach i na castorama kropka p l.
Na alergię sprawdź Bilastyna Hitaxa. Zwalcza wasze wszystkie, nawet bardzo silne objawy alergii. Zapalenie spojówek też.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Adamed.
Poznaj serię Huawei Pura siedemdziesiąt. Uchwyć każdą chwilę z ultraszybką migawką. Sięgaj dalej, by dostrzec to, co niezwykłe. Zmień perspektywę i poszerz swoje horyzonty. Łap każdą okazję, by wyznaczać nowe granice mobilnej fotografii. Seria Huawei Pura siedemdziesiąt.
Gdy alergeny próbują przejąć kontrolę nad Twoim życiem, wywołując dokuczliwe objawy, sięgnij po Clatrę Allergy i trzymaj objawy alergii pod kontrolą. Clatra Allergy to pierwszy lek bez recepty zawierający bilastynę, nowoczesną substancję, która szybko redukuje objawy alergii, katar, łzawiące oczy czy pokrzywkę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Clatra Allergy. Alergia pod kontrolą.